Psalm 121. Wznoszę swe oczy ku górom. Wznoszę swe oczy ku górom. Skąd przyjdzie mi pomoc? Panie, dziś stajemy przed Tobą z sercami pełnymi wdzięczności, ale i z potrzebą Twojej bliskości. Twoje słowa w Psalmie 121 przypominają nam, że to Ty jesteś naszą pomocą, naszą skałą, naszym opiekunem. Moja pomoc jest od Pana, który stworzył niebo i ziemię. PS 121, 2. Jak cudowna jest świadomość, że nasze wsparcie pochodzi od Ciebie, Stwórcy wszystkiego, co istnieje. Ty nigdy nas nie opuszczasz, nigdy nie śpisz. Boże, Twoje oczy czuwają nad nami dniem i nocą. Twoja miłość jest jak tarcza, która nas osłania. Kiedy wpatrujemy się w góry, które stworzyłeś, przypominamy sobie o Twojej potędze. Góry są symbolem siły, a Ty jesteś silniejszy od nich. Pan strzec będzie wyjścia i przyjścia Twego, teraz i na wieki. PS 121, 8. Panie, jakże pokrzepiające jest wiedzieć, że Ty jesteś naszym opiekunem, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy i co robimy. Każdy z nas niesie w sobie trudności codziennego życia, zmęczenie, obawy. Jednak Twoje słowo przypomina, że możemy w Tobie znaleźć odpoczynek. Ty, Panie, podtrzymujesz nasze kroki, abyśmy nie upadli. Nie dopuści, by potknęła się Twoja noga, nie zdrzemnie się ten, który Ciebie strzeże. PS 121, 3. Ty, Boże, nigdy się nie męczysz. Jesteś wierny, gdy my słabniemy. Panie, dziś przychodzimy do Ciebie z otwartymi sercami. Prosimy, abyś uczynił nas wrażliwymi na Twoje prowadzenie. Chcemy ufać Tobie, jak dziecko ufa swojemu ojcu. Twoja obecność w naszym życiu to nie tylko ochrona, ale także siła do pokonywania trudności. Ty widzisz każdy nasz krok, każdą łzę, każdą radość. W modlitwie wznosimy nasze serca ku niebu. Pan strzec Cię będzie od wszelkiego zła, On strzec będzie Twojej duszy. PS 121, 7. Panie, prosimy Cię, abyś oddalił od nas to, co złe i prowadził nas ku temu, co dobre.
Daj nam odwagę, by ufać Twoim planom, nawet gdy nie rozumiemy drogi, którą nas prowadzisz. Twoje słowa w Psalmie 121 są jak balsam dla naszych dusz. Każdy wers przynosi nadzieję i przypomina, że nie jesteśmy sami. W chwilach, gdy wydaje się, że góry naszych problemów są zbyt wysokie, pomóż nam pamiętać, że Ty jesteś większy niż cokolwiek, co nas spotyka. Panie, błogosław każdemu, kto słucha tych słów. Niech Twoja łaska spocznie na ich domach, rodzinach, sercach. Pan jest Twoim stróżem, Pan cieniem nad Twoją prawą ręką. PS 121, 5. Jakże piękna jest ta obietnica. Ty jesteś naszym cieniem, naszym schronieniem w upalnym dniu i naszym światłem w ciemnościach. Boże, daj nam wiarę, która przenosi góry. Naucz nas spoglądać na życie z perspektywy wieczności. Wskaż nam, że Twoja miłość jest naszą skałą i że Twoje słowo nigdy nie zawodzi. Ty jesteś wierny, nawet gdy my zawodzimy. Pomóż nam, Panie, zachować spokój w sercu, gdy burze życia uderzają w nas. W Psalmie 46 czytamy: Bóg jest dla nas ucieczką i mocą, najpewniejszą pomocą w trudnościach. PS 46, 2. W Twoich ramionach jesteśmy bezpieczni, jak dziecko w ramionach matki. Panie, błogosław nasze dni, nasze decyzje, nasze relacje. W chwilach wątpliwości przypominaj nam, że jesteś blisko. Kiedy wznosimy nasze oczy ku górom, przypominaj nam, że Twoja moc jest nieskończona, a Twoja miłość niezmienna. Niech nasze życie stanie się świadectwem Twojej chwały. Daj nam siłę, by każdego dnia stawiać kroki wiary. Prowadź nas przez doliny i szczyty życia, ucząc nas ufać Twojemu prowadzeniu. Boże, w pokorze prosimy o Twoje błogosławieństwo. Wznieśmy nasze serca i ręce ku Tobie, bo w Tobie mamy wszystko, czego potrzebujemy. Ty jesteś naszym początkiem i końcem, Alfa i Omega. Niech Twoja miłość wypełni każde puste miejsce w naszym życiu. W chwilach, gdy czujemy się samotni, przypominaj nam, że Twoja obecność jest z nami. Panie, dziękujemy Ci za Twoją wierność. Prosimy Cię, Panie, abyś strzegł naszych dróg, naszych rodzin, naszej wspólnoty. Pan strzec będzie wyjścia i przyjścia Twego, teraz i na wieki. PS 121, 8.
Ty jesteś Bogiem, który widzi nas i zna nas lepiej, niż my znamy siebie. Panie, błogosław każde serce, które dziś tu jest. Daj nam pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pomóż nam kochać, przebaczać i ufać Tobie, nawet gdy życie wydaje się trudne. Niech nasze modlitwy wzniosą się ku Tobie jak kadzidło. W Tobie mamy nadzieję, w Tobie mamy życie. Ty jesteś naszym Bogiem, naszą opoką, naszym Zbawicielem. W pokorze składamy Ci nasze życie, prosząc, abyś prowadził nas ku swojej woli. W Psalmie 23 czytamy: Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. PS 23, 1. Ty jesteś naszym pasterzem, który prowadzi nas na zielone pastwiska i do wód spokojnych. Panie, bądź z nami w każdej chwili naszego życia, w chwilach radości i smutku, w czasie pokoju i w czasie walki. Ty jesteś naszą siłą, naszym ratunkiem, naszą wieczną nadzieją. Błogosławione niech będzie Twój święte imię, Panie. W Tobie znajdujemy nasze schronienie, naszą pomoc, naszą radość. Dziękujemy Ci za wszystko, co nam dajesz. Niech nasze życie będzie pieśnią chwały dla Ciebie. Drodzy bracia i siostry, jeśli te słowa poruszyły wasze serca, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał Świątynia Światła i podzielcie się swoimi myślami w komentarzach. Wasza wiara, wasze świadectwo jest inspiracją dla innych. Niech Bóg was błogosławi. Amen.